Pierwszy kontakt bliższy z załogą obozową to było spotkanie Aufseherin Erny Pfannenstiel. Zapamiętałam ją dokładnie, była to przystojna kobieta o wielce antypatycznej twarzy, której pierwsze słowa do nas to były wymysły. Dlaczego mówię o tych pierwszych sprawach? Dlatego, że to bardzo rzutuje na stosunek człowieka do, do spraw obozowych. Spotkał się z czymś więcej niż pogardą. Z tym, że był traktowany jak nie człowiek, po prostu jak, jak śmieć, jak coś, co się nadaje tylko do, do kopnięcia, do uderzenia batem, a bat był instrumentem władzy, który przysługiwał Aufseherce właśnie tej pierwszej, którą się zobaczyło. Tam spotkałam się z następnym, powiedziałabym, elementem takich właśnie tych nie tylko szykan, więcej niż szykan, okrucieństwa obozowego. Spotkałam się z Aufseherką, która się nazywała, która później zresztą została przez nas, ona się nazywała chyba Hildegarde Lechert. Lechert na pewno nazwisko, czy imię to nie pamiętam dokładnie. Zwana była Krwawą Brygidą. Była to kobieta niewątpliwie wtedy, tak jak patrzyłam na nią, nawet oczyma młodej dziewczyny wydawała mi się osobą nienormalną. Wąskie, czarne oczy, wściekłe, wściekłe, bo to nie można było powiedzieć, to nie było wściekłe, rzucające się do, do bicia, bez względu na sytuację, w jakiej znajdowały się więźniarki. Myśmy sobie mówiły, uważajcie, i stojąc w kolumnie, pracując, bo pracowałyśmy przy budowie drogi, pilnujcie się, żeby trzymać się w jednym szeregu, ponieważ jeżeli któraś będzie stała z tyłu, ona będzie bita, bita czym? No to chyba gdzieś miała page, bo to było normalne ich wyposażenie, ale pamiętam, że biła deską wtedy. Miała oprócz tego psa, którym szczuła. Nie miałam, nie miałam tego nieszczęścia, że, że zostałam przez nią pobita i że w jakiś sposób dokładnie widziałam to, ale to było wiadome, bo to jeśli nie z bezpośredniej odległości dwóch metrów, to kilkudziesięciu metrów było wiadomo, było widać i zresztą to był nasz lęk przed tą pracą związaną z nią. Nie tylko Brygida na terenie, na terenie y, y, ogródków. Takie rzeczy okrucieństwa zdarzały się także, takie nieuzasadnione, jeżeli w ogóle można powiedzieć o okrucieństwach uzasadnionych, zdarzały się także na terenie pola, to znaczy na terenie, polem nazywało się to miejsce, gdzie były baraki, w których żeśmy mieszkały.